Siemano wszystkim, z tej strony Tom Pietrzyk. Dobra, dobra. Ej.
Słuchajcie, jak zrobię teraz Battle Flipa, to dzisiaj ja prowadzę całą narrację odcinka.
Dobra.
O ty chamie, ty!
Siema wszystkim, z tej strony Tom Pietrzyk i dzisiaj lecimy z kolejnym filmem. Wy już wiecie, ale jeszcze im powiem, u mnie się nic nie wygrywa, można tylko przegrać.
My to wiemy.
Dzisiaj robimy konkurencję taką. Każdy dostanie taki słój i macie 5 minut, żeby się namyśleć, 5 minut, żeby zrobić zakupy i 20 minut, żeby zrobić lemoniadę. W parku czeka 10 osób. Oni zdecydują, która z tych lemoniad jest najlepsza. Przegrana osoba musi zrobić stand-up przed tymi 10 osobami dwuminutowy.
Co?
Przystępujemy do wyzwania?
Przystępujemy do wyzwania.
Dobra, lecimy na zakupy? Dobra, chodźmy robić zakupy.
Dobra, no to tak. Plan jest w miarę prosty.
Mamy 30 zł. Ja mam pomysł, żeby wziąć jakieś syropy.
Chcę zrobić takiego klasyka, to znaczy woda, lód, arbuz. Arbuz to będzie podstawa.
15, kurczę, wszystko strasznie drogie.
Woda nie będzie gazowana. Czy będzie gazowana? Jaka jest lepsza?
Nie ma malin, nie wiem, czy ja jestem głupi, czy nie ma. Cały plan poszedł na marne.
Borówki, wziąłem borówki.
Kostki lodu 3 zł.
Nie wiem, czy styknie budżet w sumie.
Sie.
Chcę jeszcze wziąć ananasa i melona. Nie wiem, czy się zmieszczę.
Stary, zostały 2 albo 3 minuty.
Nie wziąłem lodu. Wiesz, gdzie jest lód?
Generalnie mam małe opóźnienie, ale udało mi się kupić wszystko to, co chciałem. O, chłopaków jeszcze nie ma, więc jestem pierwszy. Jestem zadowolony i co najlepsze, paragon. Zapłaciłem równe 30,01 grosz, czyli o 1 grosz przekroczyłem, ale tak to idealnie.
O, Paweł siedzi pod autem.
To idzie Tom, spóźniony o 5 minut.
Paweł wygrał. Dzięki wielkie za obejrzenie.
Powiem ci tak, to będzie aż wstyd dla ciebie, że przegrasz ze mną, który wziął tylko cytryny, wodę i Sprite'a. Będzie wstyd.
Stary ludzie od...
To po pierwsze. Po drugie, jestem dychę poniżej budżetu. Ja nie potrzebuję, stary, dużo pieniędzy. Ja rozwalam.
No ale to nie ma znaczenia, w sensie nikt nie...
To są umiejętności.
Ale ludzie jak będą smakować twojej lemoniady, to nie będą wiedzieli, że ty zaoszczędziłeś dychę. Powiem ci tyle, oktagon zweryfikuje. Dobra, i zarejestruj to.
To jest personalne.
Tu są 4 cytryny, które były w domu. Czereśnie i truskawki. Ich nie można dotykać. Jeżeli na kamerze zobaczę, że ktoś dotyka i jeszcze tu jest gruszka, to będzie słabo. Lecimy.
Patrzcie, jak się robi lemoniadę. Dobra, jesteście gotowi? Pyk. Teraz jest czołowy moment. Pyk. Jesteśmy w domu. Serio. Ej, czas mamy do 50 po 9 minut.
Arbuz, boróweczki, mięta i cytryna. Lód będzie super naturalna i orzeźwiająca lemoniada, która nie jest za słodka.
Masz jakąś deskę do krojenia?
Kluczowa rzecz. Arbuz musi być mega dobry. Nie wiem, czy jest, nie umiem sprawdzać, więc zobaczymy teraz.
Jakiś duży nóż gdzieś masz? Nie mogę znaleźć. No tam masz, a tyle.
Jest kiepsko.
Ja uwielbiam ten owoc, na upał jest najlepszy.
Nienawidzę tego owocu.
Trzeba wyłupać wszystkie pesteczki, ale trzeba też uważać, żeby nie pozbyć się fajnego tutaj najsłodszego miąższu.
Melon? A mam nadzieję, że w jury nie będą tylko twoi rodzice, twoja ciocia i ojciec chrzestny.
Nie, ale będzie siostra Krzyśka, więc...
Kasia ma cukrzycę i nie lubi słodkich bardzo.
O, dobrze, gituwa!
Dlatego kupiłem słodzony syrop, Kasia.
Erytrytolem, Kasia.
Tak jak jest Coca-Cola, co nie? Coca-Cola to jest klasyk. Coca-Cola jest jedna, to jest po prostu klasyk. Lemoniada klasyczna, zimna, z cytryn. To jest to, czego ludzie pragną. A nie takie, co to rękami Pawła brudnymi jakimiś.
Ale melon dobry. Weź sobie. I powiesz, czy ja nie wygrałem? O kurde, ale dobre, ale melon.
O stary, mój arbuz też jest mega słodki.
Oni chyba nie widzieli, ile cukru jest w moim Sprite.
Melonowa może być spoko, nie wiem jak ten syrop, totalnie nie wiem.
Ej, 4 minuty, panowie, mamy.
Dokładnie wymyję ręce.
Ja pierdzielę, ja strasznie nie chcę mówić stand-upu, to będzie...
O kurde, przeciąłem się.
Serio?
Serio, tak trochę.
Mocno?
Uwaga. Nie, nie będzie krwi.
Dobrze, że arbuzowo zrobiłeś, to stary.
Tak to jest, jak jest pośpiech.
Tak się kończą zabawy właśnie.
Live bez smaku.
Ej, masz zwykłą taśmę, Tomo?
To weź sobie papier, no właśnie, masz papier.
Mamy problem.
Tomo!
Dobra, już idę.
Już nie wróci.
Ej, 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 ej! Odłóż, odłóż! A, i chciałem ci powiedzieć, że to jest wszystko policzone, więc nawet nie próbuj. Co ty na to, żeby jak Toma nie ma wziąć po łyżce miodu? A nie masz innej, jakiejś grubszej? Idź zobaczyć.
Poważnie.
Idź zobaczyć.
To będzie najgorzej wyglądający opatrunek ever. Jest okej, wracamy do gry.
Dobra, nic!
Co ty robisz? Ej! Ej! Nie ma, nie ma, nie ma.
Zostaw! Nie! Zostaw!
No to przestań.
Zostaw to, Paweł!
Nie ma mięty.
Nie grzeb mi swoim w mojej lemoniadzie.
Przestań kraść.
Rabuś, nie kradnij.
Dobra, wracamy do gry. Jesteście rozwaleni.
3 minuty kończymy. Jak Paweł przegra, to się zesrał ze śmiechu.
Nie wiem, czy wiecie, jak się uaktywnia miętę, ale to widziałem, robili tak. O, jak pachnie, moi drodzy.
Hej, ty. Szczerze nie mam pojęcia, co z tego wyjdzie. No idea, man.
To może teraz. Najważniejsze.
Koniec! Zostawiamy wszystko w tym momencie! Nic nie dosypuję! Do 50...
Stary, 5 minut się spóźniłeś. Spokojnie. Ja chcę sprawdzić, jak moja smakuje.
Ładnie, ładnie.
Dobra, jest git. Ja się niczego nie obawiam.
Dobra.
Kurde, kompot. A to ma jak Sprite z cytryną.
A co ty tam masz w ogóle?
Arbuz bezpestkowy.
No. No.
Do tego cytryna, do tego borówki, woda, lód i mięta.
A ty nie masz nic z cukru.
Nic.
To może być dupa.
Ale jest naturalna przez to.
Smakowo myślę, że Tom chyba może wygrać faktycznie. Bo on ma, powiem ci, on ma tę cytrynę, on ma Sprite'a, to nadaje jakiś konkretny smak. Jak ktoś lubi Sprite'a, moja smakuje jak kurde woda z sokiem. Nie wiem, czy ten melon się tam przegryzie trochę, ale no, nie wiem. Mogłem tego ananasa wziąć faktycznie.
Jego mać!
Nie. Nie.
Siemano. Sorry za spóźnionko, panowie. Miło was poznać, siemano.
Siema, Franek.
Będzie jakaś dziewczyna jeszcze.
Ty jesteś.
Liczę na ciebie.
Boję się dwóch rzeczy. Albo to będzie alkoholowe, a jest przed 18, albo to będzie coś bardzo niedobrego.
Przez ostatnie 2 godziny robiliśmy lemoniady i teraz wy będziecie głosować, która jest najlepsza. Ten, kto przegra i będzie miał najgorszą lemoniadę, zaraz zaprezentuję przed wami stand-up dwuminutowy. Także głosujcie rozważnie. No i myślę, że możemy przejść do degustacji.
Uwaga, rozważnie
Tak, nie sugerujcie się, kto jaką przyniósł, bo może nieśliśmy swoje, a może nie nieśliśmy swoich.
Dokładnie.
Więc to nie ma znaczenia.
To mamy tak. Lemoniada numer 1. Klasyk.
Klasyk.
Lemoniada numer 2. <laughs> Jagodowo-melonowe to... <laughs> Sorry. Jagodowo-melonowe tornado babuni. Lemoniada numer 3. Arbuzowo-jagodowe orzeźwienie. Dobra, to zapraszam po kolei.
Chyba to.
Dobra.
Tak hardkorowo będzie.
Kompocik babuni.
Kolorystycznie najbardziej to mi się podoba. Klasyk też spoko wygląda. Tak najmniej to wygląda. Nie wygląd jest ważny, tylko smak.
tak,
Dlatego zacząłeś od najgorszego.
Dokładnie. Dobry. Czuć taki posmak wakacji.
Dziękuję bardzo.
Śmiało.
Kompot.
Dobra, zróbmy to. Zapach, iście chemiczny.
Ej, dobra, muszę przyznać, niezła jest. Mi to smakuje.
Był lód dodawany?
Do każdej dodawaliśmy lód.
Melonik w środku, czy nie?
Albo jabłko?
Jest mało orzeźwiające. Jak na lemoniadę. Mało orzeźwiające.
O dobrze, jeszcze raz powtórz głośniej.
Mało orzeźwiające.
Która następna?
Klasyk czy arbuzowo-borówkowe orzeźwienie? Zapraszam po klasyka.
O! Można wywąchać.
Trochę Sprite, ale trochę taki 7-Up, nie? Nie no, to jest taki 7-Up pomieszany ze Sprite'em, coś takiego semi takie.
Nie czuć 7-Upa aż tak.
A taki na początku jest taki kwaśny.
Bardziej wyraźny, nie?
No, to jest bardziej wyraźne niż to wcześniejsze.
I wydaje mi się, że wyglądowo też lepiej wygląda w kubku.
Trochę bardziej orzeźwia chyba od tego kompociku.
Dobra, zapamiętali wszyscy smaczek?
A może wiem.
Paweł jest zaśmierdziałym chamem, bo tamtych lał tyle, a tego nagle cały kubeczek, tak tego jest.
Można wylać?
Za milion subów!
Nie ma tego smaku arbuza, a wyglądowo jest ładnie. Tak najbardziej ładnie moim zdaniem.
Może gdyby to nie były kawałki arbuza, tylko taka, wiecie, zblendowana papka arbuzowa, to by wtedy był bardziej...
Używaliśmy tylko rąk i noża.
Bo ta jest najbardziej zimna, najzimniejsza.
Dobra, i zrobimy sobie teraz tak, że położę te trzy słoiki tam i kładziecie po jednym kubku na tą, co głosujecie. Macie jeden głos, jeden kubek dajecie na tą lemoniadę, którą wybieracie.
Jakie są kategorie?
Najlepszą czy najgorszą?
Pod względem smaku czy wyglądu?
Musicie wziąć wszystko pod uwagę.
Wszystko pod uwagę, po prostu tą lemoniadę, która do was przemówiła.
Ciężko będzie wybrać.
No dla mnie to jest najgorsze.
Ja mam dylemat.
Ale tam to też było spoko.
Jedyne, co bym mógł zrobić, to zmienić głos na arbuzową.
Tak się zaczął nowy biznes Toma. Otwieramy lemoniadziarnię, czy jak to się nazywa.
Jakbym kupił arbuza, to za drugim razem go na pewno nie kupił.
Tak.
Klasyk, w sumie jak klasyk po prostu. No, tamten jest dobry, ale wydaje mi się, że klasyk jest po prostu lepszy. A klasyk jest taki smaczniejszy moim zdaniem.
Ta babunia była najsłodsza, ale fajne było to, że na końcu można było mieć ten kontrast smakowy, właśnie jeżeli chodzi o tego melona, nie? Dobra, ja chyba zrobię tak, żeby tutaj nie było smutno. To...
Miało nie być 1, 1,
Nie.
No jest remis, ale Kto ma najmniej, to daje ten stand-up, Czyli oni by musieli
A no tak. tak.
A to nie się spiszą, może coś kreatywnego.
dwójkę. No to chyba już.
Tyle, no.
Ja już dałem.
Tak?
No.
Zbrany.
Zasłaniasz.
No wiem.
Nie.
Uwaga.
Dziękuję bardzo serdecznie wam za głosy, ta lemoniada była moja.
Robicie obydwoje stand-up i wybieramy lepszy.
Ej, serio wybraliście Sprite'a z cytryną?
Klasyk!
Napój gazowany z butelki?
To idźcie wy sobie tam, kombinujcie już, idź z nimi, my sobie już zasiądziemy.
Jego była najgorsze, jakim cudem.
Nie mam pojęcia. Moja była mega dobra. Ona się przyżarła, ten melon się przyżarł.
Ja Co teraz?
Co robimy?
Ja już nie nagrywam stąd.
Dobra, ja zrobię sam. Ja zrobię, serio. Ja
Szlachetnie.
Witam Państwa na naszym popołudniu stand-upowym. Przed Wami pierwszym gościem będzie Krzysiek Persona. Zapowiedzmy go brawami.
Zrobię to pierwszy raz. Nie wiem, co mi z tego wyjdzie. Nie.
Twoi rodzice, twoja ciocia i Kasia.
Można wylać?
Wy chcecie być...
Erytrytolem!
Cicho, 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 cicho! Za milion subów!
Przeciąłem się!
Co?
Nie ma mnie!
Będzie wstyd.
Lemoniadziarnię.
Przystępujemy do wyzwania?
Sprite'a z cytryną?
Taki posmak wakacji.
Klasyk!
Melon?
Klasyk.
Paweł!
No, się. Zapraszam.
O, chłopaków jeszcze nie ma. Odłóż, odłóż!
Najgorsze.
Ale kupa. Czy ja nie wygrałem?
Koniec!